Witajcie moi drodzy. Idziemy sobie dzisiaj popatrzeć na nowości w Brico, także zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. I zobaczcie, jakie statko tutaj nas wita.
Mhm.
Kolorowe, zielone. osiemnaście złotych żabka taka, ale sympatyczna, nie?
Mhm.
Żabka.
Bardzo fajne.
Mhm.
Ja lubię takie. Nie za duże, w sam raz.
Albo za osiem złotych kaczuszka. A czemu kaczuszka osiem, a, a żabka osiemnaście? Niesprawiedliwe. Tutaj śmieszne takie, zobaczcie, gdzieś tam można włożyć w, tak, w jakąś doniczkę załóżmy.
Mhm. Nawet do doniczki.
A cena? Jeszcze mi cenę powiedz, dwanaście złotych.
No, no.
No zobaczcie, jeżyki najdroższe, dwadzieścia cztery. Tu jeszcze sympatyczne takie rzeczy do włożenia też w jakąś roślinkę, zobaczcie.
Hmm.
Tu jakieś takie ważki, nieważki.
Wesołe.
dwadzieścia cztery złote by to kosztowało. O, sporo. Także tutaj dwadzieścia cztery złote. Tu jeszcze mamy jakieś takie chyba myszki, ślimaczki. No albo takie motylki. I motylki kosztują osiem złotych. Tu zobaczcie, jakie zabawne żabki z parasolką.
<laughs> Mhm.
Ale cena też, za-, też zabawna. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych praktycznie.
Uj, to, to dziewięćdziesiąt złotych.
No.
Bez grosza.
Tu z kolei jeszcze żabki są też z takiej serii. Żabki siedemdziesiąt pięć złotych. Albo jeszcze są gąski. Też śmieszne takie, o. Z łopatą <laughs> stoją.
No, no.
A ile gęsi kosztują? Yy, osiemdziesiąt pięć. No, także ceny takie dosyć, dosyć spore. A może piesio? sto pięćdziesiąt złotych. Taki dosyć spory ten piesek gdzieś tam do postawienia przy domu. Mini szklarenka. Ile kosztuje? piętnaście. Tu jest taka, dwa są takie korytka. Są też większe. Te większe kosztują czternaście. A czemu większe? Aha, bo to jest pewnie jedna tylko, nie?
Mhm.
Tak. Jedno takie korytko.
Te po czternaście złotych, tak.
Mhm. Oczywiście dużo sztucznych roślinek różnych. Bardzo tutaj jest wiosennie. To Wam zawsze pokazujemy. No to, to faktycznie widać, że sztuczne, takie niezaładne. Ale czasami można naprawdę piękne dostać sztuczne rośliny i wyglądają jak prawdziwe.
Właśnie się zbliżamy do prawdy.
To były te?
Mhm.
Nie. To nie te jeszcze chyba. Te wyglądają tak jak prawdziwe, nie? Trochę.
Mhm.
No, a te są... To jest taki nawet bukiecik, można powiedzieć.
Tak, to są te.
To są te, nie? czterdzieści złotych. Oj, bo mi się tutaj zaplątało. No i nawet materiał taki jak, jak żywe.
Mhm. Tak, i no, można zobaczyć, jak liść się ugina.
Mhm.
Są też inne kolory. Te ładne, takie duże, zobaczcie, do takiego wyższego wazonu. Bardzo ładnie wygląda taki kwiat. Mi się podoba osobiście. Tylko jeszcze cenę znajdźmy. Jaka cena?
O, chyba tutaj będzie.
Masz cenę?
Mhm. Cena to trzydzieści dwa złote.
trzydzieści dwa. No, fajnie wygląda.
trzydzieści dwa, a te są po dwanaście.
Te po dwanaście?
Tak.
Też takie wyższe.
Mhm. To reprezentacyjnie wygląda, nie?
No. O, zobaczcie, jaki wybór tutaj mamy różnych grab-, grabi.
Mhm.
Grabełki, takie nawet dla, dla dzieci, żeby pomagały w ogrodzie, przy pracach ogrodowych. No to są takie dosyć długie. Ceny są chyba dwadzieścia złotych. Te narzędzia ogrodowe.
Mhm, mhm, dwadzieścia.
Tu są różnego rodzaju, nie? Takie mamy i, i jakieś tam łopatki, i grabełki, także,
Koloru dla dziewczyn.
także duży wybór.
No, wiosna się zbliża.
Wielkimi krokami.
No, zimy nie będzie.
<laughs> O, zobaczcie, trawka.
Mhm.
To są takie większe opakowania. Trawa sportowa. Ile kosztuje? osiemdziesiąt pięć. To sporo, nie?
osiemdziesiąt pięć. No sporo, ale większe opakowanie od naszego, tego poprzedniego.
Yy,
Myśmy mieli mniejsze.
za, tak, zakładanie do pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Tu mamy trawa samozagęszczająca, taka renowacyjna, wyjątkowo odporna na deptanie.
Mhm.
To u nas by się przydała taka, nie? osiemdziesiąt złotych. I tu jeszcze mamy też taką samozagęszczającą.
No.
No, osiemdziesiąt pięć, także takie ceny. A tu zobaczcie, mamy jeszcze takie, no, tu takie wielgachne opakowanie. Trawa sportowa, osiemdziesiąt metrów kwadratowych, dwa kilogramy, siedemdziesiąt złotych. Myślę, że warto zainwestować w taką lepszą, nie? Żeby to się faktycznie
Mhm, mhm. Za siedemdziesiąt złotych, ale mamy osiemdziesiąt metrów kwadratowych.
sprawdzało. No my przeważnie kupowaliśmy taką, wiecie, takich, nie?
O właśnie, taki woreczek, no.
Taki woreczek, no to
Ona też była sportowa, tylko nie była aż tak wydajna.
no, także warto jednak chyba sobie zainwestować w droższą, porządniejszą, żeby, żeby faktycznie ten trawnik był ładny, taki gęsty.
Samozagęszczająca. Mhm. Oczywiście.
No jak u nas są, wiecie, pieski, zwierzęta, no to wiadomo, że one tam biegają. Tym bardziej, że mamy e, psa rasy Border Collie, no to on faktycznie lubi dużo biegać i e,
Dokładnie, dokładnie. I tak nam się udało ten trawnik naprawdę ożywić.
no, to może zawieszkę na szczęście, zobaczcie, do auta, jak chcecie komuś na prezent. Dla Karola, albo dla Karoliny, albo dla Hani, a może dla Dorotki. O, proszę bardzo.
Dla Dorotki.
<laughs> Dorotka, zwolnij, jest ktoś, kto na ciebie czeka.
O.
Adam jest.
Tak, jest, tak. Andrzej, Ala, Ania, albo takie o w kształcie puzli, też fajne. I piętnaście złotych takie zawieszki.
Mężu, jedź ostrożnie.
O, mężu.
<laughs>
<laughs> Mężu, jedź ostrożnie, czekam w domu, kocham cię.
O, pięknie.
Kochanie, albo tato, albo mamo. No fajne takie zawieszki, miły, miły taki gadżecik, nie?
Mężu, jedź ostrożnie, czekam na ciebie w domu, kocham cię pięknie.
Dla kogoś. Fajne. Zobaczcie, jakie ładne czajniczki. I takie ym, plastikowe, i aluminiowe, i szklane. Także też jest tak, duży wybór.
Do wyboru, do koloru.
Szklany na przykład. Mm, nie wiem, czy to jest ten, ale sto złotych.
Esperanza.
No, tutaj mamy do wyboru, do koloru tak naprawdę, zobaczcie.
Mhm.
Bardzo duży wybór. Tu sobie ceny możecie od razu też zobaczyć. sześćdziesiąt pięć złotych, nawet jest za sto dziewięćdziesiąt złotych czajnik taki większy. Ale teraz to są tak ładne niektóre, że naprawdę, zobaczcie, ceramiczny, ale jaki ładny.
Mhm, mhm.
sto czterdzieści złotych.
Bardzo ładne.
Bardzo ładny. Per, Botti Perla.
Powiem ci, że no, super.
Bardzo fajny. No, nie wiem, czy bym się na taki tym razem nie zdecydowała, chociaż cena wcale nie zachęca. Ale,
No. Jakby z osiemdziesiąt złotych.
ale ładne są. Są za dwieście pięćdziesiąt nawet też, zobaczcie.
No, są. No, ale tu już jest drewno i co tu jest? Będzie aluminium chyba.
To jest, myślisz, drewno? No może.
Albo... No, nie, nie, chyba nie.
Ale ładnie wygląda. dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mhm.
Też różne kolorki do wyboru.
A jakiś jest nagrywany czajnik, ale nie wiem, co takiego.
Spory wybór też jest takich ym, krótkich firanek, na przykład do kuchni, typu takie zazdrostki czy coś w tym stylu.
Mhm.
Ale ładne są, też ładne. Zależy kto co lubi. Czasem są bardziej, wiecie, wzorzyste, a czasami są takie delikatniejsze. Także wybór też jest, ale nie wiem jak to cenowo, wiecie. Gdzieś tutaj by trzeba było cenę wy-, wyhaczyć.
Hmm? To jeszcze coś tam.
siedem pięćdziesiąt za ym,
siedem pięćdziesiąt. Mm, no ja już nie mam okularów, to nie wiem.
lambrekin biały, ale akurat go chyba nie ma. Także podejrzewam, że za metr, nie wiem, czy to jest za, za dziesięć centymetrów, zależy, nie?
Za metr.
Pewnie. Z tej strony też mamy.
Trudno powiedzieć. To jest dobrze.
Tu na przykład osiem pięćdziesiąt. Tylko y, to jest za metr. osiem pięćdziesiąt za metr, taki lambrekin na przykład. Tu mamy fajny też taki, zobaczcie, bardzo wiosenny. I ten kosztuje je dwanaście złotych za metr bieżący, także wybór jest też fajny, jeżeli chodzi o takie rzeczy.
Tu mamy jakieś zasłonki. Zasłona Soft Chic dziewięćdziesiąt pięć złotych. To jest taka szara, materiał taki o. Tu mamy jakieś wzory, taki półprzezroczysty, żakardowa taka firanka. No ale dosyć gęsta wtedy. sześćdziesiąt złotych. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt zasłona taka w palmy. Cena za sztukę to jest. Tu jest coś takiego, zasłonka sto dziewięć złotych. Takie mm, biała w, w srebrne takie ciapki mieniące się. Albo gładka, zielona sześćdziesiąt pięć. To jest zieleń, nie wiem czy dobrze pokazuje kamerka, ale to jest zielone. Tu mamy jakieś takie za sto złotych, firanka z takimi włochatymi wstawkami. O, także też jest w czym wybierać, powiem wam. Zobaczcie, jaka podusia fajna, z króliczkiem, trzydzieści złotych.
Mhm.
I dywaniki mamy takie bardzo włochate. Ojej, jakie milusie, zobaczcie, jaki włos, miły włos. I on jest sześćdziesiąt na sto dwadzieścia, cena sto trzydzieści dziewięć. No ale taki gruby jest faktycznie fajny. Tu mamy jeszcze inne kolory, jaśniejszy. Tu w takim różu, też zależy jaki wiecie, jaki wymiar. Ale jest tego mnóstwo, zobaczcie. Tu są akurat takie położone mniejsze dywaniki, a tutaj mamy takie duże. Jak ktoś lubi duży dywan w domu, ja lubię osobiście, bardzo lubię. Ceny takie czterysta złotych, pięćset złotych, trzysta, dwieście pięćdziesiąt, także wi- wiadomo, zależy kto co lubi, jakie kolory, jakie wzory i tak dalej.
Mhm. Ceny za czterysta, tak.
O, nawet macie pięćset sześćdziesiąt, takie coś. No, także o, czterysta złotych. Taki duży. Ile on ma? sto sześćdziesiąt na dwieście trzydzieści, aztec, aztecki szary.
Na dwieście trzydzieści.
Cieńsze, grubsze są różne, dziecięce.
Mhm.
Także do wyboru, do koloru. Dużo tego jest, naprawdę bardzo dużo. Fajnie się przesuwa, nie?
Mhm.
O, tu taki zielony fajny też, czterysta złotych.
Troszeczkę y, dramatycznie.
No, <laughs> jak w teatrze. <laughs> Tu mamy fajne takie rzeczy, zobaczcie, to jest do upinania firan i zasłon, dwadzieścia złotych. Różne też kolory, srebrne, białe, czarne, albo takie coś, taki, taki kwiatuszek, albo coś takiego. Także powiem wam, że też fajny wybór. Tutaj dwadzieścia dwa złote, coś takiego. Może być złoty.
Niby nic, ale robi robotę.
Tak, bo to fajnie wygląda tutaj. O.
Tutaj też, no może być coś takiego na magnes oczywiście to jest, no do upinania, żeby ładnie wyglądało.
Do zasłon. Mhm.
Mi się to osobiście bardzo podoba. Te kosztują dwadzieścia. Mogą być srebrne, a mogą być takie, a mogą być takie. <laughs> Także tego jest naprawdę też fajny, duży wybór.
Mhm. Do wyboru, do koloru.
Mhm. I ceraty na stół, na przykład kuchenny albo na taras. Tu fajne takie listki, beżowe kolory, odcienie beżów. To też fajne. Mogą być takie listki. I teraz jeszcze cena. Jeśli chodzi o cenę, to też zależy jaki wzór, ale ceny się wahają tak między dziesięć złotych a czternaście, szesnaście, dwadzieścia siedem nawet złotych, zależy co oczywiście. I to jest cena za metr bieżący. Tu jest też fajny, zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda.
A te obłosiki to mnie się bardzo podobają.
No, one są, to nie są takie, wiecie, cień, cienizny, tylko to są takie grubsze cera-, ceratki i one ładnie wyglądają na stole, a jednocześnie są funkcjonalne, że stół się po prostu nie niszczy.
Mhm. Tak.
Ale tego jest bardzo dużo.
Mhm.
Wtedy, jak byliśmy ostatnim razem, to był dużo mniejszy wybór, nie?
Mhm. Tak, to było tak.
A teraz już jest dużo więcej tego.
Mhm.
Tu można przesuwać i przesuwać i, i jeszcze tutaj, tak.
Tak, Sezamie, otwórz się.
O, mi się na przykład na, na balkon gdzieś tam do ogrodu, tu taki fajny wzór jest, nie?
No, super. No i też ma swoją grubość.
No, ten też bardzo ładny. Tu jest taki biały, ale z takimi delikatnymi kwiatuszkami wytłaczanymi.
Lawenda.
Nie wiem, czy będzie widać. No, ale jest naprawdę duży wybór i ciekawe wzory.
No, ale ten do ogrodu też fajny.
No, też fajne, tak. O, albo na jakąś, na jakieś kinder party takie balonikowe, nie?
Mhm, mhm. Akurat na raz, nie?
Fajne. Patrzcie, jakie ładne miętowe naczynia z luminarka. Luminark, dwanaście złotych taki talerzyk. Jeszcze jest taki talerz głębszy za trzynaście. I jeszcze są miseczki za piętnaście. O, jeszcze są odcienie szarości, bieli, także mi się zawsze podobają.
Mhm.
Takie, wiecie, najzwyklejsze, najprostsze, a zawsze na długie lata służą.
Szklanka osiemdziesiąt złotych.
A może to jest zestaw, co? To jest zestaw.
Zestaw.
No, taki zestawik, o. osiemdziesiąt złotych.
No, tak.
A ja, kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że przychodzicie. Za każdą łapeczkę w górę dziękuję, za każdy przemiły komentarz. Życzę Wam dobrego, miłego dzionka. No i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa, pa.